Księga Mormona, trzecia Księga Nefiego, rozdział drugi. Niegodziwość i występki wzrastają. Nefici i nawróceni Lamanici jednoczą się w obronie przed spiskowcami Gadiantona. Nawróceni Lamanici stają się biali i są nazywani Nefitami. Tak upłynął dziewięćdziesiąty piąty rok i ludzie zaczęli zapominać znaki i cuda, o których słyszeli. I mniej ich zdumiewały znaki i cuda z nieba, gdyż serca ich stały się nieczułe, a umysły zaślepione, że zaczęli powątpiewać we wszystko, co słyszeli i widzieli. I rozumowali, że wszystko to zostało dokonane mocą ludzką i diabelską, aby zwieść serca ludzi. Szatan nimi zawładnął i tak ich zaślepił, że zaczęli uważać naukę o Chrystusie za niemądrą i daremną. Wzrastała ich niegodziwość i występki i nie wierzyli, że dane im będą inne znaki czy cuda. I szatan zwodził ich, kusząc i nakłaniając do czynienia zła. Tak upłynął dziewięćdziesiąty szósty, siódmy, ósmy i dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. I minęło sto lat od czasów Mosjasza, króla Nefitów. I było to sześćset dziewięć lat od czasu, gdy Lehi opuścił Jerozolimę, a dziewięć lat od czasu, gdy dany był przepowiedziany przez proroków znak przyjścia Chrystusa na świat. I Nefici zaczęli liczyć lata od czasu ukazania się tego znaku, to jest od narodzenia Chrystusa, a więc upłynęło dziewięć lat. I Nefi, ojciec Nefiego, mającego pieczę nad zapisami, nie powrócił do Zarachemli i nigdzie go nie znaleziono. I ludzie pozostali niegodziwi, pomimo nauczania i proroctw, które im głoszono. Tak minął dziesiąty rok, także jedenasty rok upłynął w niegodziwości. I stało się, że w trzynastym roku w całym kraju nastały wojny i walki, albowiem spiskowcy Gadiantona stali się bardzo liczni i zabijali mnóstwo ludzi, że pustoszały miasta, a śmierć i rzeź ogarniały cały kraj. I wszyscy, zarówno Nefici, jak i Lamanici, zostali zmuszeni do walki z nimi. Dlatego wszyscy Lamanici, którzy nawrócili się do Pana, zjednoczyli się ze swymi braćmi Nefitami, zmuszeni walczyć przeciwko spiskowcom Gadiantona dla obrony swego życia, swych kobiet i dzieci, aby zachować prawa i przywileje swego kościoła i jego członków, swą wolność i swobody. I zanim upłynął trzynasty rok, Nefitom groziła całkowita zagłada w wojnie, która stała się niezwykle ciężka. I stało się, że Lamanici, którzy zjednoczyli się z Nefitami, zostali zaliczeni do Nefitów. I zdjęto zostało z nich przekleństwo, a ich skóra stawała się biała jak Nefitów.
I ich chłopcy i córki byli jaśni, zaliczano ich do Nefitów i nazywano Nefitami. Tak upłynął trzynasty rok. I na początku czternastego roku wojna między spiskowcami a Nefitami stała się jeszcze trudniejsza dla Nefitów. Mimo to zdobyli pewną przewagę nad spiskowcami i wyparli ich ze swych ziem, że wycofali się w góry do swoich kryjówek. Tak upłynął czternasty rok, a w piętnastym roku spiskowcy Gadiantona przyszli walczyć z Nefitami i zdobyli nad nimi przewagę wskutek niegodziwości Nefitów i niezgody, która pośród nich zapanowała. Tak upłynął piętnasty rok i tak Nefici byli doświadczeni. I miecz zagłady wisiał nad nimi i lada chwila miał ich porazić za ich niegodziwość.